Nie ma pięć.
Piątka? A, no akurat jak poszedłem, kurwa.
Ginę. Idziemy do kuchni.
Leżymy, leżymy! Giniemy! Kurwa! Ale masz farta, dziwko! Ale masz, kurwa, farta!
Kurwa, to inny dom. Jezu. Już się w lewo idzie, już, już mam O C D, już mi nie pasuje to.
No, tak dziwnie się idzie w lewo. No to ma...
Jeszcze grasz z kinem Rosa i mi się kojarzy Rosa, to nie wiem, że tak chujowo on jest w tą grę.
Kto gra w loty?
Czekaj, szukaj dowodów, bo ja nie wiem, gdzie tu są yy, ten.
Ja nie pamiętam, gdzie korki to były.
To jest to. Czekaj. Gdzie tu były dowody? O, żebram. To jest ważne, bo to już się nam przyda do zadania.
O, elegancko. O, są korki w piwnicy, dobra.
Yy.
Dobra, już włączyłem. O.
Poczekajcie, bo ja szukam dowodów, ja nie pamiętam, gdzie one były.
Dobra. Czekajcie, czekajcie.
Co, masz coś? Yy, tu jest miś, ale miś to jest miś. Mi się zdaje, że nie... Kurde, a co, w piwnicy? Males. Piwnica? Halo.
To jest awka.
Jest.
Kto ma temperaturę? Ty masz.
Ja mam, sprawdzam. Tu jest git wszędzie.
No nie tu.
Kurwa, trzeba ten, zobaczyć, gdzie tu jest. Gdzie tu jest. No dowód jakiś. Tu jeszcze piętro chyba jest, czy nie? To nie, nie, nie ma.
Dobra, jestem.
Sprawdź garaż.
Co ty robisz?
Drzwi musiałem ci otworzyć.
To są komórki.
Chmurki to tutaj.
Jak mi zimno się tu.
Jak chmurki. Jak chmurki to tutaj.
Nie, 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 mówię komórki.
A, jak chmurki usłyszałem.
Czego?
Telefony tam leżały i myślałem, że to karty.
A, mamy itemek czy nie?
Szukaj dowodów, bo...
Co on otwiera? Co otworzył?
Tu.
E U V K.
siedem stopni tu jest.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa?
osiem, czekaj. Powinien być tu. Tu otwierał. Idźcie tam.
sześć, osiem, osiem, osiem,
No bo tu?
dziewięć, jeden, siedem, cztery.
Nie, tam, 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 bo wszędzie jest po osiemnaście, to jest tu.
No to elegancko. Mamy tutaj.
Aż takiej różnicy to by nie było, człowieku, w temperaturze w tych pokojach.
O, są orby, są orby, są orby.
Okej.
Dobra.
Nagraj.
Dobra, kamer-, kamerki ja ustawię tutaj.
Kurwa, nie wiem, nie wiem, gdzie on ma tu dowód w tym domu. Zaraz znajdę.
O jest, te drzwi też tu są takie lewe, że... Czekaj. Yy, zadania. Wykryj obecność ducha za pomocą czujnika ruchu, łatwe. Oczyść obszar w pobliżu ducha za pomocą kadzidła. No i poziom tych zmysłów dwadzieścia pięć procent.
Mhm, to na luzie.
No to biorę czujnik ruchu. Biorę zeszyt. A ten kruc to chyba jest taki, że on działa, że dwa razy można go spalić.
No.
No, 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 no.
A ten najlepszy kruc działa, że go trzy razy można spalić.
No.
To jest git.
Kurwa. Idę po rzeczy dalej. Ma, wziął ktoś Spirit Boxa?
Czyli czujnik ruchu to jest łatwe. O.
O, spalił już raz.
O, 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 o.
Jak to jest żywie.
E M F dwa?
Nie mam Spirit Boxa jak coś. Dobra, to weźcie, wyjdźcie z pokoju. Ja sobie pogadam.
Mhm.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Idziemy. Ja poszukam dowodu przy okazji. Szukaj male, yy, ten rocket.
Mhm.
Gdzieś musi być, no niemożliwe, że nie ma.
Wziął ktoś książkę?
Hunt, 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 hunt. Zdechłem. A na plecach mi hunta zrobiła. Okej. Super.
Już po? Już po chyba, jak cię zabiję.
No, dobra.
Tylko mi patrzę, latarka zaczęła migać, kurde.
No, się tak porałem.
Czekaj, uciekam stąd. Chodź, Pasiak. Weźmy kadzidło.
Czekaj, ja krótko do mnie.
Połóż ten kruca, no.
Najgorsze jest to, że akurat na plecach mi się musiała pojawić.
Hm.
Się wkurzyła przez Spirit Boxa. Babka.
Orby to mieliśmy. Czujnik ruchu. Jest. Kadzidło zaraz ogarniemy.
Nie ma. Trójka, trójka jest.
Chodzi cały czas ono.
No już jedynka.
Nie pij tego, tylko Pasiak, żebyśmy mieli tą średnią. Wejdź do domu.
Po co mam iść? Czekaj, wezmę sobie.
Chodź do domu. O, widzisz, już się zaliczyło zdrowy zmysł, wypij już. Czy czekaj, nie, bo nie możemy.
Nie, to musi być średnia. Kurwa, nie mogę zapałki wziąć.
Możemy.
Mogę zapałki wziąć?
Wypij sobie remedium.
O, mogę.
Kadzidełko. Czemu jest po nim kadzidło? Nie wiem. No i co, wystarczy kadzidłem się pobawić z nim.
To to my mamy coś oprócz orbów, czy nie?
Nie.
O nie. Właśnie zapomniałem o dowodach.
Hm.
Idziesz?
Znaczy, ja sobie po... Nie wiem, to ja będę pił, czy na głosach pokażę.
Poczekaj. Patrzę na kamerę chwilę. O Jezus. Co to jest za duch?
No, jeżeli nie pójdziemy tam, to się nie dowiesz.
No to idziemy. Ufałka tam gdzieś jest? Chyba jest, co?
Nie wiem.
Jakby Wojtek na streama był, to by było dobrze. No. Czwórka, piątki nie ma I M F-a.
Znalazła mnie zabiła. Suka. Wszystko miałem wyłączone.
No to I M F, ja bym wykreślił I M F-a, bo nie.
Uciekł.
Czwórka była tylko największa.
Dobra, to jest kurwa jakiś demon.
Nie, nie może.
Nie może być. Dlaczego ten duch robi hunty?
Dobra, czy ja Zmora Mara upiór.
pięć sekund.
Ja to poczytam.
Poczekaj, trzeba to przemyśleć. Mm, wpisów nie ma.
No, na razie nie. Kurwa, nic
Nie było jak byłeś?
Raid.
nie było. Nie, ja jako duch patrzy, nie ma.
No to patrz.
Nie, nie ma.
Mroźnych też nie było.
Trzeba by było zmierzyć, ale no, nie wiem, czy chcesz ryzykować.
Ja tak szczerze bym postawił na Yokaja, bo jak się na Spirit Boxie gadać, to go zdenerwowało.
Czy strzelamy okej?
To?
Strzelamy okej?
Tylko nie wiem, czy to chodzi o rozmowę na Spirit Boxie, czy rozmowę na voice chacie. Ale możemy zaryzykować.
Dobra, czekajcie, wykreślmy na pewno, które nie będą. Hantu nie będzie, Taja nie będzie. Revenanta nie będzie. Yurei może być, Yokai może być.
Prawie to, który jestem pod tym,
Raju nie będzie. No i tylko tyle.
które ci zostały, powiedz.
Banshee, Mara, Yurei, Yokai, Onryo, Obake.
Okej.
Hm. Co obstawiamy?
Ja bym dał na Yokaja, tak szczerze.
Każdy, każdy kto i coś innego.
Według mnie? Kurwa. Onryo według mnie. Bo to jest kurwa najgorszy typ ducha, który jest aktywny i to świeczkami tylko go można zbadać.
Dajże kto?
Onryo.
Onryo?
Mhm.
No to dajesz świeczkę, timer.
Bo co to może być?
To dałem wszyscy na Rio. Chuj, ja dam sobie taki typ, Obaka sobie dam.
To to, no, to ja dam na Yokaja.
Obaka też może być, bo Obaka też jest ag agresywny.
No dobra, ja daję na Yokaja. To zaryzykuję.
Zobaczymy.
On Rio.
Ja pierdolę.
No, dobrze zaznaczyłem.
To Pasiak dobrze chyba, tak?
No.
Na plecach mam.
Czoło mi spada, kurwa. Ja pokój.
Nie, nie gramy w nic innego dzisiaj. Chyba. Może później T S jakiś będzie.
A w co?
Nie wiem, ja tak szczerze później jakiś C S zagrał albo coś.
To jeszcze stopnie ogółem.
No.
Jak ja, jak ja się ledwo ruszam. No co tam jest?
To jest osiem.
Jak ja się ledwo ruszam w tym C S-ie teraz.
Ja to człowieku jestem teraz w piku swoim.
No też osiem.
Ta, tu jest duch.
No, siedem stopni jest, jest w kuchni.
Tu jest siedem, no wszędzie jest,
Jakiś problema.
To kuchnia jest.
wszędzie jest siedem stopni jak coś.
Ale tam para zbyt leciała.
No.
sześć albo siedem.
six, seven, mango, mango.
Six, seven of the Merry Christmas. Six, seven of the Merry Christmas.
Six, seven the Merry Christmas, six, seven of the Merry Christmas, and a happy New Year.
No jak w kuchni jest dziewięć. W kuchni jest dziewięć stopni.
Ale to czemu ta para leciała? No to gdzieś tu jest, no. To patrz na temperaturę.
pięć jest tutaj w salonie.
To on łazi cały czas.
sześć. cztery. Tutaj jest na sto procent.
Nie, aktyw-, aktywność na zero jest na razie.
A docy jeszcze mam.
Grunt to prąd.
Się, się nie znasz.
Gdzie jest kurwa włączy światło ja mam.
Bo grasz w jakiś Steal a Brainrot i się nie znasz na gierkach.
Kto?
Na tam.
A. Siema z latem.
<laughs> Z latą.
Dobra to było?
No dobre. Dobre, co tam było, napisz mi na czacie.
Wszystko wzięliście.
Niech dla Daniela powie, że poglądał.
No ale to jedno konto jest. Ja, napisał ja. Czyli pewnie dobre. Powiedzmy, że dobre.
Zapytaj, czy pali fajki.
Hmm. Wrócił już.
Tak późno.
<laughs> Ja, siema. No siema. Już to
Na ten sześć siedem.
na jakiś taki sześć siedem co nie? Dobra, dawaj łapki, łapy używamy.
Kto ma Spirit Boxa? Kto ma Spirit Boxa?
Nie wiem.
Tylko jed-, jeden był tylko.
A, czyli nikt nie ma, dobra.
Czyli ja mam.
Czyli chodź sobie z nim pogadaj.
Idę, idę. Tylko wyjdźcie mi z pokoiku, proszę.
Ale ja nie wiem, czy on pokoju nie zmienił ogółem.
Nie zmienił.
To się doinformuj.
To jest kosz, nie, to jest dwanaście. To jest też dwanaście.
No, nie odpowiada na razie.
Tu jest dziewięć, no to chyba nie zmieni.
Patrz, jak jest ze mną w kuchni?
Mhm.
Dawaj, bierz tą łapkę małpy i używaj, powiedz, że pragniesz wiedzy. Nie wiem, jakie lagi mam, czekaj, zaraz, ja muszę Wi-Fi w telefonie wyłączyć.
Gdzie macie łapkę małpy?
W kuchni.
Yy, w kuchni na blacie.
To co, używać ją?
Nie wierzę, Clayton to profilowe zrobił. Ain't no way. No, no tak szczerze użyj.
Używać? Ale co?
Ale... Czyli...
Event, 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 event.
A, to jest ten.
Szmato jebana.
Aparat akurat wyrzuciłem, no nie wiem.
No jestem debilem, bo kadzidło użyłem, bo się zbykałem. A ty go coś kliknąłeś w ogóle na tej, tej łapki użyłeś?
Nie, dopiero dotknąłem.
Nie.
Klikać?
Czemu się tutaj roz... A, no nie było w kuchni?
Czekaj.
Czemu to się rozstawiliśmy?
No bo tu jest duch. Tu jest siedem stopni.
Aha.
Dobra, klikam, patrzcie.
Czekaj, czekaj, a co klikasz, co klikasz, pragniesz wiedzy?
Co?
Tak, tak, pragniesz wiedzy, tak?
No nie wiem, na razie nic nie robię, trzymałem w ręce tego.
No to jak coś to pragniesz wiedzy. Gdy ci się wykreśli, to na czarno tak fajnie.
Powiedz życzenia. Duch, gracz, inne, wróć.
To chyba inne.
Pragnie wiedzy.
Tak.
Aha, zabiła mnie.
Zabiła cię?
Ej, what the fuck? Ej, cały czarny ekran mi się zrobił, mnie zabiła. Tylko słyszałem jakieś chłopie stłumienie jakby.
No, czyli, o, czyli, czyli oślepłeś. A dobra, po, weź w dziennik do wody i powiedz, co ci wykreśliło.
Czyli
No.
wykreśliło mi pod ultrafioletem, nie wiem co to jest.
No, wpisy ducha.
Pismo, pismo.
Dobra, screena wam wyślę w sumie.
Dobra, wyślij.
Ale jest zaznaczone czy wykreślone?
A, czyli się poświęciłem, żebyście ten. Okej. Już kumam, o co nie chodzi. Macie, macie na D C, macie linka.
No, tylko jak ja to ostatnio tego użyłem, to ten. To mnie nie zabiła, tylko oślepłem, czaisz? Nie widziałem nic.
No ja oślepłem.
No, ja widziałem, co mam pod nogami i nie słyszałem nic. Tak się porałem, tak mi się dziwnie grało.
A E M F-a wywaliło, czy nie?
Co?
Nie, no jedynka dalej. Tu jakaś kamera stoi, czy nie? Stoi, dobra, to tak sobie ustawię.
Stoi tam kamera.
Ja wam będę notesy, popatrzę I M F, a tu będę stał po prostu.
Kurwa. Ale mi olej do mordy wystrzeliło.
Nie wiem, czy nie ma orbów.
Ja bym powiedział, że nie ma.
Ale jak wszedłem na drugą, to coś takiego lata. Tylko w oddali. Weź zamknij drzwi, idź zamknij drzwi, idź zamknij drzwi.
No to śnieg, chłopie, lata.
Nie, według mnie to jest orb. Zamknij drzwi.
Nie, chłopie, śnieg jest zima. Może? Teraz jak na streamie widzę. To idę do ciebie.
My też nic nie widzę, to mógł być jednak śnieg. Rzuca czymś.
Ty, no to chyba orb był. No. Ty, no rzuciła czymś.
Jest orb, jest orb, jest orb, był orb. Widziałem na sto procent.
No dobra, zobaczmy tego orba. Za-, zaufam ci.
O, jest, lata teraz. Znowu.
To nagraj.
Czekaj, no właśnie.
Czujnik ruchu i mikrofon. Gładki mamy mikrofon paraboliczny?
Jest, chyba gdzieś.
A to jest takie... Ty Gładki, gdzie ty
Ktoś to na szafki otwiera.
jesteś? Dobra, ja idę z mikrofonem.
E, Pasiak, idź U V-kę sprawdź, bo na szafki gdzieś otwiera.
Ja idę.
No, ja nie mam nawet ufałki.
Które szafki? Ja mam ufałkę.
W kuchni pewnie.
Gładki, jakie szafki?
Nie wiem, gdzieś tu. Tu, tu, czekaj, tu gdzie Pasiak gdzieś jest, coś w tej okolicy, gdzieś tu. E, Albo wcześniej gdzieś. Weź zobacz, tam koło pokoju dziecka nawet czy coś.
No jest ufałka, jest ufałka.
Jest ufałka?
Dobra, no to zmora Hantu Obake. No jest.
Zmora Hantobakę.
No to jest taki odcisk idealny.
Spirit Boxa nie ma.
Oj.
Doc.
Zdechłem. Jak ja zdechłem?
Tu, co jest? No bo na się wlazło normalnie.
Aha.
Na kamerze stań ładnie i zrób zdjęcie mu.
Wypierdalam stąd.
Nie wierzę.
Czekaj, nie.
Jak, jak ona mnie złapała w ogóle?
Doc może być, I M F pięć może być i mroźne mogą być.
Yy, Hantu, Hantu na pewno to nie jest. Hantu to na pewno nie jest. Hantu to jest no, nie na pewno.
Czyli zmora albo Obakę, I M F pięć albo Doc. Trzeba patrzeć.
Docy mamy tam postawione, teoretycznie.
Według mnie Obake to może być. Czekaj. I M F K piątka jest dla Obake.
Czekaj.
No.
Weź jej, weź jej palucha wegnij i schowaj się do szafy, ja będę patrzył E M F-a może.
Obake, ja sprawdzam.
Nie, bo zdechnę wtedy, to na sto procent.
Tak. I zmora. Czekaj.
No ale nie zdechnie, jak się schowasz. Szybko. Wtedy przeżyjesz.
Ona w ogóle jest w innym pokoju, ona, ona jest tam w przedpokoju, bo tam orby latają.
Tutaj. Ja tak szczerze, tak szczerze, bym powiedział, że to może być Obake. E, bo zmora można zarejestrować jej krzyki na mikrofonie parabolicznym, a ja z nim łaziłem i nic nie słyszałem. I ja myślę, że to może być Obake.
W sensie, w sensie o, y, ten Banshee, czyli Zmora, ma taki charakterystyczny krzyk na mikrofonie. Ale on jest mega on jest ogółem mega rzadki.
No właśnie nic, nic nie słyszałem.
I śledzi gracza.
Aha.
Wy, wybiera, jak gramy wiele osób, to wybiera sobie gracza i go śledzi.
Obaka. Jedziemy.
Obake.
Obaka, obaka.
No i mi dalej olej do mordy strzela, jak mnie to kurwia.
Hmm. Mroźne musiały być, bo Han to jest y, mroźne zawsze.
Han?
No to nie wiem.